Można się tutaj wybrać do kościoła i do którego? No to nietypowe rozpoczęcie objazdu po Bavaro, po nieruchomościach, po rejonie, zaczynając od pierwszej inwestycji i od razu do kościoła. W ramach polityki inkluzywności wrzucamy również do tego filmu to, jak wygląda kościół, gdzie on jest, bardzo blisko plaży, wejścia publicznego, otwartego dla wszystkich, jednego z moich ulubionych. Za chwileczkę to Państwu pokażę właśnie to wejście pełne takich sklepików. I dokładnie przejechaliśmy ile? 30 sekund i wchodzimy w taki rejon, gdzie są takie mini taksóweczki, ten Pop Express, Poppy Express, jak to różnie się nazywa, i taksóweczki. No i jest tutaj trochę usług, ale to jest miejsce, w którym można pójść spokojnie na plażę. Mamy tutaj sklep no, wielobranżowy, jest apteka. Te wszystkie historie, że no, poza hotelem się nic nie dzieje, że nie można tu nic kupić, jest w ogóle niebezpiecznie i w ogóle nic nie ma poza hotelem, no to są oczywiście bójdy. No.